Nowy dzień, postępy. Po, yy, podstawa przygotowana do założenia, a ta stara wyjęta. Wyjęliśmy kolumnę, podstawę. Trzeba trochę tu oczyścić pod nią i założyć docelową podstawę. Działamy dalej. No, przekładnia włożona, przykręcona, podstawa przykręcona, przekładnia również. Zostało pod to drążek, ale to trzeba ustawić, jak jest wąs kierowniczy. Więc najpierw wałek, manipulatory pozakładać. No i tą rurkę nieszczęsną od zrzutu dorobić, bo ta zasilająca to starczy. Działamy dalej. Nieszczęsna rurka się wygina. Wstępnie już jest dopasowana. No jeszcze musi być takie zakończenie grubsze, żeby przewód założyć na opaskę. A tutaj musi być zarobiony pierścionek z nakrętką. No coś takiego jak tu. Tak to wygląda. Rurka już jest dorobiona, wygląda tak. Tata podoginał ją, dopasował. Jak fabryczna. Zgalwanizowana galwanizacją w sprayu. Zgalwanizowałem. Czekam, aż wyschnie, montuję i zobaczymy, czy będzie sprawa. Kolejny dzień, a przekładni nie ma na miejscu. Ech, niestety po zamontowaniu tamtej okazało się, że jest uszkodzona. W jedną stronę się kręciło lekko, w drugą się kręciło ciężej, później nagle przestała chyba w jedną stronę kręcić, bez, w ogóle bez wspomagania było, a w drugą stronę lekko kręciła. No i co? No i wymontowaliśmy ją z powrotem. Była następna przekładnia z zapasów. I znowu opiaskowana, nie rozbieraliśmy, mówimy założymy, zobaczymy jak to będzie. Założona, identyczna sytuacja. W jedną stronę się kręci lekko, w drugą delikatnie, no może odczuwalnie ciężej. No i się przycinała. Na końcu nie chciała z powrotem wrócić ze wspomaganiem, trzeba było ją zerwać i dopiero, dopiero od połowy w jedną stronę zaczęła yy, wspomagać. No i co, no zdenerwowanie sięgnęło zenitu.
No i co? No i wymontować trzeba było. Yy, jeszcze w trakcie, jak była wymontowana, yy, to znaczy jak jeszcze była tutaj założona w samochód, no to postanowiliśmy tamtą rozebrać i, i pomyśleliśmy, mówimy, no może się coś zrobi z tego. Ale, no ale po rozebraniu yy, stwierdziliśmy, po oględzinach, strasznie była zaszlamiona, że chodziła na, yy, prawdopodobnie na oleju spalonym, bo aż, yy, aż taki zgorzel jest na niej, tak jakby na silniku spalinowym, a, a to przecież tylko przekładnia. Dosłownie się takie odrywały takie płaty spalonego, spalonego oleju. No i co się okazało, że po yy, sprawdzeniu, po rozbiórce takiej częściowej, yy, rozdzielacz, który jest umiejscowiony tutaj, ma wżery. Po prostu ma wżery i tego już się nie da uratować. O, nawet tutaj widać, że, że to jest w takim opłakanym stanie. Myśleliśmy, żeby ją poskładać, wyczyścić, no ale jednak się nie da. Nie da się, ewentualnie do regeneracji będzie. No i co? No mieliśmy, <laughs> mieliśmy na szczęście jeszcze jedną przekładnię, która okazała się być dobra, więc jest pomalowana, schnie i będziemy ją zakładać. Miała być rozebrana, bo też nie wiadomo jak długo leżała, żeby ją zobaczyć też na tym rozdzielaczu i ewentualnie przeczyścić, jeżeli gdzieś tam stoi, coś przykorodowało albo coś się z nią stało. No ale padła decyzja, żeby ją założyć i zobaczyć, co się będzie działo. No i okazała się trafna. Po kilku obrotach w lewo, w prawo, po odpowietrzeniu okazało się, że wspomaga. Także jesteśmy uratowani. Samochód poskładany, przekładnia działa, wspomaga. Bardzo ładnie, lekko, tak jak powinno być. Dzisiaj byłem na podcięciu drzew, takich brzózek, trzeba było się wymanewrować, co bardzo pomogło. Yy, bardzo pomogła ta, ta lekkość kręcenia w tym, w tym manewrowaniu. Yy, Jeszcze przed tą przekładką, tak wtrącając, e, przed tą przekładką tej przekładni kierowniczej byłem na badaniu e, U D T, na, na, na przeglądzie U D T, U D T Urząd Dozoru Technicznego. No i przyjechał pan inspektor i już idąc w stronę podnośnika miał bardzo duży uśmiech na twarzy. E, podszedł, obejrzał, posprawdzał to, co miał posprawdzać. No i powiedział, że tak ładnego podnośnika, tego bumarowskiego na Starze jeszcze nie widział. Co jest, co jest fajne i bardzo budujące. No i za to też dostałem naklejkę i dokumentację, decyzję o, o dalszej eksploatacji tegoż podnośnika. Więc to by było na tyle. Do następnego filmu. Na razie. Cześć.